Patryk, dzisiaj mecz rozwiązany w starym, dobrym katowickim stylu. Pasiut do Wronki, Wronka do Pasiuta i mamy po meczu.
No tak, no cieszymy się, jak gdzieś nam to wpadło, bo, e, bo długo było to zero zero, ale chcę podkreślić tutaj takimi, takimi wielkimi, drukowanymi słowami, że, że to było zwycięstwo drużynowe. Każdy dzisiaj blokował strzały, Johnny zrobił zajebistą robotę i ogólnie zwycięstwo drużynowe, cieszymy się, że jest ten siódmy mecz, a tam już się wszystko może wydarzyć.
Ale ewidentnie nie chcecie, żeby nic w tym sezonie przyszło łatwo. Mecz kolejny w takim stylu, że były te sytuacje, była ta gra na krążku, ale przełamać bramkarza kolejny raz było bardzo ciężko.
No tak, no myślę, że gdzieś z dwóch stron były te sytuacje. Wydaje mi się, że w pierwszej tercji tak troszkę balansowaliśmy na tej krawędzi, bo tych e, miały troszkę tych sytuacji tak przed bramki praktycznie, więc mówiliśmy, że musimy to unikać. W drugiej, trzeciej tercji już lepiej to wyglądało i, i nasza gra też lepiej wyglądała.
Zadam Ci to samo pytanie, o co pytałem Filipa Komorskiego. Po każdym meczu rozmawiamy, analizujemy, staramy się wnieść, co to kolejne spotkanie wniosło do serii. Tymczasem cały sezon gramy i o wszystkim zadecyduje jedno spotkanie.
No tak, no, no tak jak mówię, to są dwie wyrównane drużyny, tutaj decydują detale, jakaś przewaga. W siódmym meczu to jeden błąd, jeden gol i może być po wszystkim, więc to tak jak też słyszałem, co Filip powiedział, to jest piękno tego, tego sportu, tak, że było trzy jeden, już byliśmy gdzieś tam prawie, prawie, prawie zatonęliśmy, a, a w poniedziałek możemy zostać mistrzem Polski, więc e, no zobaczymy, jesteśmy pozytywnie nastawieni, ale wiemy, że nic łatwo nie przyjdzie. Musimy grać zespołowo i, i jeszcze raz to wspomnę, to dzisiaj było zwycięstwo drużynowe.
Chyba nauczyliśmy się też tego, że nie wartości estetyczne, a walka i gryzienie lodu może przynieść zwycięstwo w tej serii. Tylko z drugiej strony też przekonaliśmy się, zarówno wy i Tychy, że zbyt naiwne osłabianie drużyny też może mieć bardzo złe skutki. Więc powiedz mi, jak to wyważyć, te ambicje, ale żeby jednocześnie nie, nie miało to złych skutków.
I ciężko, ciężko powiedzieć, no my akurat dzisiaj przewagi nie mieli, tak? Mieliśmy chyba dwa czy trzy osłabienia. Chłopaki w tych osłabieniach robią no, mega robotę. E, no, takie mecze na styku już wygrywa się charakterem, tak? E, kto więcej da, kto więcej zablokuje tych strzałów, większa taka determinacja, poświęcenie i, i to jest klucz do tego, żeby zostać mistrzem Polski.
Dzięki.